Witamy Państwa bardzo serdecznie w naszym studiu. Teraz moim gościem będzie Jacek Hugo-Bader, dziennikarz, reportażysta oraz zwycięzca nagrody Grand Press. Witamy bardzo serdecznie.
Witam.
Jak Panu się podoba na naszym trzecim Śląskim Festiwalu Nauki Katowice? Jak wrażenie?
No, nie, nie, niezwykłe, ale ja nie, nie, nie byłem nawet w stanie skonsumować tego wrażenia, bo po prostu ledwo zacząłem iść, to zatrzymałem się przy wykładzie o przekleństwach, później przeszedłem dwa kroki, zatrzymałem się przy meteorytach i po prostu nie jesteś w, w stanie w ogóle przejść, chociażby jakby doświadczyć chociażby ułamka procenta tego wszystkiego, co tutaj się, co, co tutaj się, co tutaj się dzieje. Więc po prostu trzeba by było mieć kilka dni i albo najlepiej, żeby festiwal trwał miesiąc, żebyś mógł wszystkiego po, po troszeczku popróbować. No.
Czyli stanowiska zachęcają i są ciekawe.
Niezwykle.
Jest Pan już po swoim występie,
Tak.
o którym mogliśmy posłuchać również o reportażach.
No, bo rozmawia pani z reporterem, no to, to jest człowiek, który się na tym zna i o tym może opowiadać, o, o, po prostu zwyczajnie o swojej pracy. Tak jak prawie wszyscy ludzie tutaj, no.
Jakby mógł Pan powiedzieć, jak napisać taki dobry reportar, reportaż? Co trzeba w sobie mieć takiego, żeby on był porywający i żeby wszyscy go chcieli czytać, tak jak reportaże pańskie, pańskiego autorstwa?
Musi... No, trzeba mieć jakąś odrobinę jakiegoś talentu do tego pisania i bardzo dużo determinacji. Tak, mam, mam zajęcia ze studentami i opowiadam im o pracy reportera, to mówię, że jakby sukces w, w tej dyscyplinie sportu jest wypadkową w zasadzie dwóch rzeczy. To znaczy, e, to znaczy jakieś tam odrobiny talentu do pisania, nie? A, i, a, a druga to jest po prostu niezwykła determinacja, bo musisz po prostu niezwykłą determinacją jakby dążyć do tego swojego tematu. Wymyślasz temat i stajesz na głowie, żeby zebrać na ten temat, o, o tym, o tym materiał. I to jest bardzo ciężka, bardzo ciężka sprawa i niełatwo jakby to, to osiągnąć, nie? Ale to wszystko zależy od determinacji, jak bardzo chcesz. Jeżeli bardzo chcesz, jak reporter bardzo chce, to, to, to zawsze się uda. Mnie się jakby, znaczy, może mi się nie udać pis- na, napisanie, ale dotarcie do materiału prawie zawsze mi się udaje. To jest tak, że to ja tej determinacji mam więcej, powiedzmy nawet niż, niż, niż tego talentu do, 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 do napisania już.
Bo właśnie ta determinacja jest najważniejsza, bo reportażu no nie napisze się z dnia na dzień. Materiał trzeba zebrać, trzeba poznać ten problem, ten temat.
To jest, to jest ciężka, ciężka praca, bo to nie jest tak jak niby reporter też pisarz, nie? Też, też on robi, tworzy literaturę. Wprawdzie faktu, ale jednak literaturę. To nie jest taki facet, który czy, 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 czy babka, że sobie siedzi w domu za biurkiem i z głowy wyciąga historię i je opisuje. To nie jest beletrysta. On musi najpierw usłyszeć historię.
On musi ją przetrawić, on musi do niej dotrzeć, on musi ją znaleźć, on musi wiedzieć, że ta historia jest, on musi ją odkryć. On najpierw jest odkrywcą, reporter najpierw odkrywcą jakiejś niezwykłej historii, którą może opowiedzieć innym ludziom. No. I, i, i to jest najbardziej niezwykłe w tym, że i on tę prawdziwą historię przerabia na literaturę. I na dodatek ja doskonale wiem, jako reporter, stary reporter z trzydziestoletnim doświadczeniem, że kurde ludzie, literaci nie mają szans na to, żeby wymyślać historie, które naprawdę kiedyś się zdarzyły, które jakby los sprawił, że one, że, że one zaistniały. Nie? Reporter tylko musi to odnaleźć, usłyszeć, jemu muszą to opowiedzieć, on musi to zobaczyć, doświadczyć, posmakować, powąchać, zobaczyć. No i opisać później.
A jaki był najciekawszy reportaż, jaki, z jakim się pan spotkał, jaki pan wydał?
Stanowczo odmawiam odpowiedzi na to pytanie, bo to by trzeba, by jakiś taki ranking.
To nie ma jeszcze takiej.
To jest ten, którego jeszcze nie napisałem, ale mam, mam w planie. No i ten, za którym teraz jadę. Nie powiem pani, za czym jadę, bo jadę do Rosji teraz napisać kolejną książkę o Rosji, ale pani nie powiem o czym, ponieważ w moim zawodzie się kradnie i, i nie chcę, żeby ktoś to zrobił przede mną. A to ja chcę zrobić i on jest, to, to jest najfajniejsze, co ja sobie do tej pory wymyśliłem. Myślę, że każdy reporter by podobnie odpowiedział. To znaczy, że to, co jest przed nim, jest dużo bardziej dla niego pociągające niż to, e, niż to, co już zrobił. No i koniec.
Oczywiście to rozumiemy. A najdłużej ile pan zbierał materiał, żeby wydać reportaż?
E, książkę Skuchę e, wydałem ją w piętnastym roku, a materiały w dwa tysiące piętnastym roku, e, a zbierałem materiały od dziewięćdziesiątego czwartego roku do tej, tej, do tej książki. E, Oczywiście na początku miała mieć inny tytuł i miała być tylko reportażem e, prasowym. E, On mi się nie udał, ale ja się nie poddawałem. Powiedziałem, że to jest świetny temat i świetny pomysł na, na, na reportaż. I, i, i przez te kilkadziesiąt lat ciągle dozbierywałem materiał. Powiedziałem, że ja jeszcze do tego wrócę, to, to, ja to, to kiedyś zrobię, bo ja wiem, że to jest świetny materiał. Chociaż mi go odrzucono w redakcji. Powiedziałem, że mi nie wyszło, że jest kiepskie, beznadziejne. Spadaj, dziadu. <laughs> I, ale, ale ja się z tym nie dogodziłem, wiedziałem, że to jest kapitalne i przez te lata zbierałem, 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 zbierałem i wreszcie powiedziałem, to o, to ja na dwudziestopięciolecie Wolnej Polski napiszę ten tekst. Oczywiście, jak to każdy reporter, nawaliłem z terminem i napisałem na dwudziestosiedmiolecie bodaj. No, no, także, ale i, i wtedy wyszła mi już rzeczywiście twarda, wielka, już nie reportaż, ale gęsta książka, co ma trzysta stron. I, i jeżeli chodzi nie to, że co najlepsze, tylko co najbardziej lubię, to jest ta książka, którą ja najbardziej lubię z tych moich.
Czyli takie długotrwałe, nawet przez kilkanaście lat zbieranie materiału, to nie wolno się poddać. Trzeba dalej dążyć do tego, żeby jednak pokazać, że kurczę, ja miałem rację, to będzie świetny materiał.
Też nie umiem teraz pani powiedzieć, przytaknąć tak, bo chyba łatwo by było przytaknąć pani.
Ale na to wychodzi teraz, że książka wyszła, ukazała się i świetnie, jest świetna.
Tak, a, a, no, tak, w tym przypadku tak, ale też reporter często musi się rozstać z tematem. Jak coś głupio wymyśli, nie jest fajne, no, trudno, i, idę precz i robię następne rzeczy. To się zdarza, reporterowi co jakiś czas odrzucą, e, odrzucą jakiś materiał, on się nie ukaże. U mnie do tej pory, teraz leży na biurku tak, taki materiał, którego ja wszystko mam, zebrałem, porobiłem notatki, wszystko jest gotowe, a jakoś nie mogę się do niego zabrać do napisania. To znaczy, że coś, jest tu jakiś mankament, którego jeszcze nie wiem jaki. Może on jeszcze musi poleżeć, muszę, może jeszcze muszę coś znaleźć do tego, żeby wreszcie eksplodować z tym tematem. Niby wydawało mi się, że przygotowałem się, żeby usiąść teraz i napisać. A coś mi, coś mi nie pozwala. Więc ja nie gwałcę go, nie gwałcę siebie. I to być może samo przyjdzie. No, może jeszcze musi poleżeć.
Czyli też potrzeba czasu, żeby napisać taki reportaż, żeby on odpoczął i może wrócimy za dwa miesiące i akurat okaże się świetnym tekstem.
Albo za dwa lata, albo za dwanaście, albo za dwadzieścia dwa.
Tak, bardzo dziękuję za rozmowę, a Państwa zapraszamy tuż po krótkiej przerwie do naszego studia.
Dziękuję.